Posty okresowe czy głodówki, jakie mają korzyści, o tym w dzisiejszym filmie. Na temat postów okresowych, dłuższych, krótszych, okna żywieniowego, odżywiania o różnych godzinach nastało mnóstwo mitów i bardzo dużo się mówi przede wszystkim o oknie okresowym, czyli tak zwanym intermittent fasting, gdzie jemy na przykład przez osiem godzin wszystkie nasze kalorie i mówi się o bardzo wielu korzyściach z tego typu postu. Tak samo o różnych dłuższych postach jest wiele mitów, dlatego dzisiaj postaram się to wyjaśnić i żeby było to łatwiejsze do zrozumienia. I zaczniemy od najkrótszych postów, jakie mają korzyści, jak je stosować, no i potem do troszeczkę dłuższych, czym one się różnią. Najkrótszym takim okresem postu, który się stosuje, który jest popularny w dietetyce, to są właśnie okno żywieniowe, czy intermittent fasting, czyli minimum szesnaście godzin w ciągu doby pościmy, a spożywamy nasze kalorie w osiem albo mniej godzin. Załóżmy, że wygląda to tak, że jemy nasze kalorie od ósmej do szesnastej, od szesnastej do ósmej nie jemy żadnych kalorii, czyli pijemy tylko napoje bez kalorii. Można oczywiście te godziny przesuwać, może to być dziesiąta, osiemnasta, bardzo często robi się to w ten sposób, że nie jemy śniadania albo śniadanie jest późne i jemy po prostu posiłki dużo później, na przykład od osiemnastej do dwudziestej albo od, od dwunastej do dwudziestej albo na przykład od czternastej do dwudziestej, bo to okno może być krótsze. No i w tym czasie jemy przeważnie trzy albo dwa ewentualnie posiłki. No i tutaj jakie to ma korzyści? Mówi się o autofagii, mówi się o odchudzaniu, o wpływie na insulinoporność, mas- masę ciała i tak dalej. Tutaj praktycznie nie ma żadnych tego typu benefitów, nie wpływa to na autofagię praktycznie wcale, nie wpływa to na odchudzanie wcale, to udowodniono, że to, czy zjemy nasze kalorie w osiem godzin, czy w szesnaście, czy, czy w pięciu posiłkach, czy w trzech, nie ma różnicy dla odchudzania i dla naszej sylwetki. Nie ma wpływu na insulinoporność, jeżeli jemy taką samą ilość kalorii, więc pod tym względem są to mity, tak? Intermittent fasting, tak naprawdę jedyna jego i główna korzyść to jest to, że możemy w tym czasie, kiedy nie jemy, na przykład jeżeli zaczynamy jeść od, o jedenastej, to do jedenastej mamy bardzo często wysoką produktywność, zanim zjemy śniadanie. I jeżeli ktoś czuje się dobrze nie jedząc śniadania i może wtedy na przykład wypić kawę z nootropikami i wykorzystać swoją zdolność, swoje zdolności umysłowe do maksimum, to jak najbardziej jest to ok, ale poza tym niestety nie ma to jakichś magicznych właściwości, więc intermittent fasting pod tym względem dla samego zdrowia nie jest jakoś super polecany. Znaczy nie jest polecany pod tym względem, że nie ma jakichś magicznych właściwości. Jeszcze można wspomnieć o tym, że niektóre osoby z zaburzeniami jelitowymi lepiej się czują na intermittent fasting, gdzie mają dłuższe przerwy w niejedzeniu po prostu. Te szesnasto-dwudziestogodzinne przerwy po prostu wpływają regenerująco na układ pokarmowy, więc to może się pod tym względem sprawdzić. Jaką korzyść ma intermittent fasting, to to jest to, że jest po prostu wygodny, tak? Czyli przez szesnaście czy dwadzieścia godzin w ciągu doby nie myślimy o jedzeniu, nie musimy się na tym skupiać. Wiemy, że teraz nie mamy okna żywieniowego, więc często też mniej nas kusi jakieś tam podjadanie czy jakieś tam przekąski, które mamy w ciągu gdzieś w swoim domu. Ale jeżeli chodzi o intermittent fasting, teraz w świetle najnowszych badań zdecydowanie polecałbym, żeby on zawsze był wcześniej niż później, tak? Bo jedzenie późne, po prostu kolacji późno przed snem wpływa negatywnie na jakość snu, na regenerację, na nasze zdrowie, nawet na to, na nasz apetyt następnego dnia. Dlatego też jeżeli robimy intermittent fasting, to raczej na przykład do szesnastej, do osiemnastej max, a nie, że robimy ten intermittent fasting od szesnastej do dwudziestej na przykład drugiej, tak? Tego bym nie polecał, więc w praktyce raczej wcześniejsze godziny, czyli tak zwany E T R F. Kolejnym rodzajem postu są takie posty powiedzmy dwadzieścia cztery trzydzieści sześć godzin, które też znowu super mega korzyści dla samego zdrowia nie mają, jednak takie posty już rzeczywiście mogą obniżać nam insulinę i glukozę przy takim dłuższym poście, już to rzeczywiście te hormony będą nam spadać i mogą mieć korzystny znowu wpływ na układ pokarmowy. Jest to jakiś taki odpoczynek dla tego układu pokarmowego. Te hormony takie głodu, jak na przykład grelina, hormon wzrostu, mogą się troszeczkę bardziej już udzielać i może to być aspekt związany z odchudzaniem, tak? Czyli jeżeli na przykład raz na jakiś czas robimy sobie trzydziestogodzinny post, czyli jemy kolację w czwartek i następny raz jemy dopiero w sobotę rano, to mamy jeden cały dzień, na przykład cały piątek, kiedy nie jedliśmy żadnych kalorii. I to na przykład w kontekście dziennego zapotrzebowania dwa tysiące pięćset kilokalorii w tygodniu może nam dać jakiś fajny deficyt, jeżeli przez pozostałe dni w tygodniu nie tego, jakby tej nadwyżki czy tego deficytu nie przejedliśmy. To może być pod tym względem ok, ale znowu nie ma super korzyści zdrowotnych pod względem regeneracji jakichś tkanek czy jakichś magicznych, yy, długowiecznych, długowieczności czy tego typu korzyści, o których się mówi. Tutaj bardziej z tym się wiąże deficyt kaloryczny niż same te posty. Jeżeli mamy deficyt kaloryczny w normalnej diecie, to będziemy mieli takie korzyści, jakie przypisuje się bardzo często tym postom. No i najdłuższe posty to są powiedzmy, że powyżej siedemdziesięciu dwóch godzin, gdzie rzeczywiście już wchodzimy bardzo często w stan ketozy, gdzie rzeczywiście już korzystamy z tkanki tłuszczowej jako energii, powstają właśnie ketony i rzeczywiście nasz, nasza praca umysłu, w ogóle nasze samopoczucie jest zupełnie inne, tak? Jesteśmy tak jakbyśmy, tak jakbyśmy byli w ketozie, więc bardzo często mamy dużo więcej energii, mniej też śpimy. Tutaj już rzeczywiście możemy się odchudzać, bo jeżeli ktoś ma dużo oczywiście, jeżeli ma troszeczkę, chociaż trochę nadmiar tkanki tłuszczowej, to może się dobrze odchudzać przy takich postach, bo już wtedy rzeczywiście tych kalorii bardzo dużo spalamy i rzeczywiście można to wykorzystać w aspekcie zdrowotnym, czyli pod względem sylwetki, pod względem hormonalnym, ale co ciekawe, takie posty mogą się sprawdzić w chorobach tkanek łącznych, szczególnie R Z S czy jakieś bóle stawów, właśnie tego typu objawy. Tutaj stany zapalne przy takich postach rzeczywiście się zmniejszają. Układ pokarmowy może być wsparty, chociaż to już nie zawsze, to zależy jak to rozegramy, bo potem oczywiście trzeba w końcu coś zjeść. No i tutaj to powinniśmy robić rozważnie, tak? Powinniśmy zacząć od półpłynnych, płynnych posiłków łagodnych, a potem dopiero jakieś bardziej stałe i powiedzmy, że ciężkostrawne, czy takie, które rzeczywiście nas y, będą sycić. I to też jest ważne, bo po takim poście możemy być mega głodni i rzucić się na jedzenie, co spowoduje na przykład no, problemy z układem pokarmowym, więc to trzeba na pewno korzystnie rozegrać. No i oczywiście są też posty owocowo-warzywne, tak, post doktor Dąbrowski i tak dalej. Tego w ogóle nie polecam, tutaj nie ma to większych korzyści. Oczywiście na takim poście schudniemy, ale nie jest to zdecydowanie najlepsza metoda odchudzania, co mogę oddzielnie omówić w oddzielnym filmie, bo na pewno na taki film, taki post zasługuje. Także podsumowując, intermittent fasting czy takie posty powiedzmy szesnasto-dwudziestogodzinne nie mają praktycznie żadnych korzyści zdrowotnych, mogą być dla nas korzystne pod względem poziomu energii czy ewentualnie układu pokarmowego i są wygodne, ale nie przypisują ich magicznym właściwości. Dopiero powyżej dwudziestu czterech do trzydziestu sześciu godzin możemy mieć jakieś korzyści rzeczywiście, czy pod względem sylwetki, czy pod względem rzeczywiście tej glukozy, insuliny, jeżeli mamy z tym problem, a dla takich typowo terapeutycznych właściwości posty rzędu siedemdziesięciu dwóch godzin to jest ten czas, gdzie rzeczywiście te wszystkie hormony, można powiedzieć, ulegają takiemu resetowi, więc takie posty rzeczywiście miałyby jakieś znaczenie terapeutyczne. No i oczywiście, jeżeli możemy je prze-, prze-, przeprowadzać, tak, bo nie każdy takie posty może przeprowadzić, na pewno trzeba się do nich przygotować. Nie możemy zacząć od, od razu od postu siedemdziesięciodwugodzinnego, na, na, nagle jedliśmy pięć posiłków dziennie, potem przez trzy dni jemy. Robimy to stopniowo, tak, najpierw szesnaście, dwadzieścia, trzydzieści godzin i tak dalej. Więc to na pewno i z takich postów już dłuższych trzeba na pewno też wychodzić stopniowo, a nie od razu. A czy Wy stosujecie jakieś posty okresowe, czy może jakieś dłuższe posty stosowaliście, jak to u Was wygląda? Dajcie znać. Mój najdłuższy post to był właśnie siedemdziesiąt dwie godziny, gdzie rzeczywiście po tych siedemdziesięciu dwóch godzinach już czułem się mocno zmęczony i mocno głodny i yy, musiałem ten post przerwać, ale była to fajna taka próba właśnie swojego takiego, powiedzmy, samozaparcia czy walki z głodem i z tym, że cały czas przeważnie jemy. Jeżeli też temat biohackingu, zdrowia Cię interesuje, zapraszam Cię też na listę newsletter, gdzie co tydzień, co dwa tygodnie wysyłam ciekawostki ze świata biohackingu, pracy mózgu, zdrowia. Także zapraszam, newsletter jest darmowy i widzimy się już za tydzień.